Cześć, witajcie w materiale z Dark Alliance. Tak się nazywa ta właśnie produkcja, konkretnie rzecz biorąc Dungeons and Dragons Dark Alliance. I tak, jest to teoretycznie jakiś tam, powiedzmy, w pewnym sensie następca tego starego Dark Alliance, ale gameplay jest zupełnie inny, więc to tylko kwestia nazwy po prostu. To jest gra akcji nastawiona na walkę wręcz, chociaż mamy postać, która się specjalizuje w łuku. Natomiast trzy postacie są walczące właśnie w zwarciu. Mamy elfa mrocznego Drizzta, którego zresztą możecie, chyba najbardziej rozpoznawalny bohater z tego uniwersum Forgotten Realms. Mamy też postać takiego wojownika z młotem i mamy krasnoluda, który jest takim tankiem typowym. I oni jakby współgrają ze sobą bardzo dobrze, bo to jest gra nastawiona na kooperację. Można tutaj grać solo, próbowałem grać solo, aczkolwiek nie jest to przyjemne doświadczenie, bo no, ewidentnie walki niektóre są zaprojektowane w taki sposób, żeby na przykład właśnie jeden gracz przyciągał uwagę przeciwników, a inni zadawali im obrażenia i to można boleśnie odczuć, szczególnie nawet na tych poziomach takich powyżej trochę normalnego, no po prostu jest bardzo ciężko i irytująco, jak gramy solo, więc chyba że sobie zagracie na easy, to wtedy jest ok. Gra jest dostępna w Game Passie, jeżeli macie, to możecie wypróbować. I muszę przyznać, no, że nie jest to zbyt udana produkcja. Potrafi sprawić frajdę, potrafi momentami, kiedy wpadamy w ten wir walki, potrafi sprawić trochę przyjemności, szczególnie postać właśnie, którą gram, ma bardzo fajne kombosy, szybkie, to wygląda efektownie. Podoba mi się parę rozwiązań, właśnie na przykład jak to, co teraz widzicie, czyli że trafiamy czasem na obozy do rozbicia. Możemy wybrać, czy wybieramy krótki odpoczynek, żeby się zregenerować, odnowić sobie mikstury, czy zamiast tego wybieramy sobie zwiększenie jakości przedmiotów, które będziemy znajdować. To są takie ciekawe, jakby na ten gatunek koopowych gierek rozwiązania. Ogólnie rzecz biorąc, też mi się podobają takie właśnie drobne odniesienia do Dungeons and Dragons, tak, do D&D, na przykład short rest i tego typu rzeczy. Ale oczywiście to są raczej drobne odniesienia. Też karta postaci, jak rozwijamy statystyki, wygląda podobnie, ale to takie raczej smaczki, bo z systemem walki D&D oczywiście to nie ma nic wspólnego siłą rzeczy, no bo jak? Natomiast ten system walki jest, jakby to powiedzieć, drewniany, sztywny. Nie jest, nie mam, mam wrażenie, że ta walka nie jest w ogóle płynna, to znaczy jak postać się już zatnie w jakimś kombosie nasza, to jednocześnie tak jakby posuwa się do przodu i do przodu i nie ma za bardzo opcji płynnego manewrowania ruchami postaci w trakcie Jak już zaczniemy uderzać. No, to jest to takie specyficzne, trudno mi to opisać nawet, ale być może nie wszyscy będą mieli z tym problem. Widziałem parę pozytywnych recenzji też tej gry, natomiast mi ten system walki no, troszkę nie podpasował jednak i próbowałem kilku postaci. Więc no właśnie, i też problemem są troszkę przeciwnicy, którzy... Wcześniej mówiłem, że jest trudno, jak już się na nas rzucą, ale bywa też tak, że po prostu wrogowie stoją w miejscu i tak nie bardzo wiedzą, co robić i zobaczycie to kilka razy w tym materiale zresztą. No, po prostu tak jakby się rozglądają, mimo że nie mają broni zasięgowej, to stoją z daleka od nas i tylko się rozglądają, czy tam coś do nas krzyczą, żebyśmy po prostu podeszli i ich pokonali. Do tego stopnia, że to po prostu czasem się odechciewa się grać z takimi przeciwnikami, z taką inteligencją. Więc to jest troszkę dziwne właśnie, że mamy czasem trudniejszych wrogów, większych, takich postawniejszych, jakieś trolle czy coś w tym stylu. I to oni potrafią nam dowalić tak, że <laughs> umrzemy, jak gramy solo, ale ci podstawowi wrogowie, krasnoludy takie spaczone powiedzmy, czy gobliny, zachowują się momentami no po prostu tak głupio i dziwacznie, że jakby pokonywanie ich nie sprawia za bardzo przyjemności w ogóle i satysfakcji. Więc to jest troszkę problemem w grze tego typu jednak. I przeszkadza mi troszkę też, to jest drobnostka już, ale taki, każda postać może skakać, ale ten skok jest taki, jakbyśmy skakali na księżycu w Wolfensteinie, to mi się skojarzyło, tam niska grawitacja, wiecie. Taki floaty jest ten ruch i atak z powietrza też z wyskoku też jest właśnie taki dziwny. Natomiast oprawa graficzna bywa ok, w sensie to nie jest jakaś super imponująca, widoki potrafią być bardzo fajne, to co widzimy czasem w tle, jak są jakieś tam lokacje na powierzchni, bo ogólnie akcja tej gry rozgrywa się w ICEWIND Dale, czyli w tej krainie znanej właśnie głównie graczom komputerowym i graczom ogólnie, jeżeli chodzi o gry wideo. Oczywiście z gry pod tytułem ICEWIND Dale, to jest ta sama kraina. Ileś tam lat później, nie pamiętam już ile konkretnie, tu fabuła nie ma aż takiego znaczenia. Ogólnie to jest gra typowo pod co-opa w stylu Vermintide'a. Jeżeli graliście w Vermintide'a, to tu jest podobnie, bo mamy taką bazę wypadową. Po tej bazie się poruszamy, tam jest sklepik, ulepszamy postać. Nagrody, które zdobędziemy w trakcie misji, dopiero możemy jakby odkryć i wyposażyć po misji już w tej bazie, więc to nie jest tak, że zdobywamy przedmiot i od razu go możemy wyposażyć. Nawet nie widzimy, co to jest konkretnie podczas misji, tylko widzimy na przykład zdobyłeś rzadki hełm, a co to za rzadki hełm, dowiesz się dopiero po misji. I to jest o tyle spoko rozwiązanie, że nie ma takiej sytuacji, że jeden z graczy stoi i po prostu 5 minut przebiera w lucie, który zdobył i musimy na niego czekać, jak to bywa w grach tego typu, jak gramy z randomami. Więc tak. Natomiast z tej bazy wyruszamy na misję, wchodzimy do portalu, przenosimy się na miejsce rozpoczęcia, a potem wracamy też przez portal właśnie do tego huba. Więc to jest bardzo Vermintide'owe, no ale jeżeli mam tak już porównać, no bo to jest jednak gra koopowa tego typu, to Vermintide 2 jest o wiele lepszą grą, jeżeli chodzi o system walki wręcz. I tak naprawdę Dark Alliance, jakby, jak mówię, to jest ta przewaga, że jest w Game Passie, więc możecie sprawdzić, bo nuż wam się spodoba. Ale jednak polecałbym grać ze znajomymi, bo nawet gra z obcymi bywa troszeczkę irytująca, jak się ktoś rozłączy na przykład. Tu nie ma takiego systemu, też to mi przeszkadza, że można się dołączyć w trakcie rozpoczętej już gry do kogoś, misji. Więc granie ze znajomymi jest po prostu bezpieczniejsze, więc wrażenia raczej średnie, momentami przyjemne, fajny setting, fajnie, że ktoś zrobił grę w tym właśnie w Forgotten Realms, ale chyba wolałbym takie w bardziej klasycznym stylu Dark Alliance. Dajcie znać, może macie inne odczucia na temat tej gry, może ja za bardzo marudzę, jestem bardzo ciekaw waszych opinii, ale to by było na tyle o Dark Alliance i do zobaczenia w kolejnych materiałach.